Krzyk rozpaczy, krzyk radości, krzyk zażenowania, ogólnie krzyk. Zapraszam na recenzję filmu Krzyk. Witam serdecznie wszystkich widzów mojego kanału. Czas na recenzję filmu Krzyk. Nie wiem, czy zostaniemy w takiej scenerii, czy zmienię. Może zmienię. Zobaczymy. O! Muszę teraz okularki, żeby was widzieć dobrze. Może jeszcze na koniec założę maskę. Witam was serdecznie. Teraz już w takiej klasycznej, klasycznym wizerunku, klasycznej scenerii Krzyk. No cóż, warto iść czy nie warto iść? Czy mi się podobało, czy mi się nie podobało? Lecimy. Powiem wam tak, ja nie jestem wielkim fanem horrorów. Przyznaję się bez bicia, znam klasykę, lubię klasykę i Krzyk zaliczam do tej, do tej klasyki. Wiem, że ktoś może powiedzieć, o, ale to przecież film, film z pierwszej części z lat, z, pierwszej części z lat dziewięćdziesiątych, o, to żadna klasyka. No już dla wielu to jest klasyka. Dlatego byłem ciekaw, jak twórcy zmierzą się z Krzykiem w tej now-, w tych nowych czasach, w tej nowej scenerii i powiem wam jedną rzecz. Udało im się. Naprawdę im się udało. Tak jak powiedziałem przy kilkoma chwilami, nie lubię horrorów, a Krzyk mnie wciągnął. I zacząłem krzyczeć. Nie, no nie krzyczałem. Przyznaję się bez bicia, nie krzyczałem. Slasher. Wielu, wielu recenzentów, wielu fanów uważa, że horrory dzielimy na te, co były przed Krzykiem i po Krzyku. No cóż, to jest ciekawe spostrzeżenie, więc przejdźmy do głównej myśli. Co mi się podobało? Przede wszystkim podobało mi się w Krzyku nie pomysły, które były, które są, które są niebanalne. Znaczy horror kojarzy się z banałem, czyli slasher, no kolejny umiera, kolejny jest zabijany, umiera, zabija, zabija, ktoś tam główny, czarny charakter zabija i przez cały film próbujemy zgadnąć, kto jest tym czarnym charakterem, kto zabija, trochę jak w bajce Scooby-Doo. Tu mamy ciekawe, tu mamy ciekawe rozwiązanie, ponieważ ten film jest o filmie w filmie. Załóżmy, że główne postacie yy, inspir- inspirują się, inspirują się e, filmem Noże. Myślę, że to jest nawiązanie do Krzyku i w trakcie te, w trakcie no, projekcji Krzyku, jak oglądamy w kinie, jest, jest mowa o filmie Noże, że ostatnia część to, to nie jest to samo, że trzeba nakręcić prequel. W ogóle nie sequel, tylko prequel, trzeba nakręcić prequel. I uczestnicy, uczestnicy, uczestnicy filmu, uczestnicy filmu, czyli bohaterzy, e, twórcy, aktorzy, może, może tak, są bardzo, bardzo przejęci tą rolą, że a jak to, że ta ósma część, chyba ósma część jest nieporozumieniem, trzeba znowu nakręcić coś, coś dobrego jak jedynka. No i wiadomo, jak w, w, w slasherze, w czasie Suszczosa Sucha, dobre ćwiczenie na dykcję. Mm, zabijane są kolejne postacie i próbujemy się dowiedzieć, kto, kto jest tym czarnym charakterem, kto zabija. Wiadomo, oczywiście mamy Ghostface'a. O, gdzie jest mój Ghostface? Poczekajcie. O, jest! Tak, to ja. Może jeszcze założę na koniec. Zobaczymy. I każdy chce się dowiedzieć, kim, kim, kim jest, kim jest Ghostface. Dobrze, co mi się podobało? Niebanalne pomysły, dobre efekty specjalne, bardzo autentyczne. Kiedy zabijani są e, aktorzy, to to jest, powiem wam, naprawdę pokazane w sposób w sposób naturalny. Nie ma takiego, o, że tryska, tryska sok wiśniowy czy inny ketchup. Nie, jest bardzo, bardzo naturalne podejście i tu duży plus. Trzecie, nie nudziłem się. Nie miałem takiego poczucia nudy, że o, kolejny horror, kolejne zabijanie. Akcja mnie wciągnęła, te, te łamigłów, łamigłu, łam, znaczy łamigłówki, raczej dążenie do tego, kto jest tym, kto jest tym złoczyńcą i różne nawiązanie do lat, do lat wcześniejszych bohaterów, wyjechali, wrócili, wiadomo, to taki częsty topos w wielu horrorach, że wyjechali z jakiegoś miasta, bo tam się działa krzywda, potem wracają, przywoływane są duchy przeszłości. Dobrze, co mi się jeszcze podobało? Podobało mi się to połączenie postaci z pierwszych części, czy tutaj Courteney Cox, z obsadą, z młodymi, z młodymi aktorami, którzy dali radę. Aktorsko jak na horror to jest spoko. Wiadomo, że nie spodziewamy się po takim filmie nominacji do Oscarów, ale to jest dobrze zagrane. I to jest chyba największy plus, to jest, bar- to jest bardzo dobra rozrywka. Bardzo dobra rozrywka z meta odniesieniami, z uniwersum Krzyku, co jest doskonałym połączeniem, czyli ta klasyka, bo ci twórcy, aktorzy, których pamiętamy z poprzednich części, są bardzo ważną częścią akcji najnowszego Krzyku. Jestem ciekaw, czy powstanie kolejna część. Dobrze, co mi się nie podobało? Wiadomo, jak to w horrorach jest tak, że warto zapomnieć o kwestiach, kwestiach logicznych, jeżeli mogę tak to ująć. Kwestiach logicznych zadajemy sobie pytanie, no jak, no, a gdzie odciski palców, a gdzie monitoring, a gdzie mm, przesłuchania? Nie, słuchajcie, tu nie, tu nie ma logiki. Często jest tak, że różne, różne rzeczy się dzieją, chociaż nie powinny się dziać. Niby miały być drzwi zamknięte, a drzwi są otwarte. To jest minus. Ale to jest, myślę, że minus większości horrorów, większości slasherów, że musimy odrzucić logikę, musimy ją schować głęboko, tutaj musimy położyć, no tam głęboko między książki I wtedy jest wszystko ok. To mi się nie podobało. No logika, ale za, nad tym można popracować. Dobrze, podsumowując, podsumowując moją krótką recenzję, warto iść, jeżeli chcesz dobrze się bawić w kinie. Jeżeli ktoś ma taką, jeżeli ktoś się boi na horrorach, w trakcie oglądania horrorów, są momenty, kiedy się będzie bać. Są te efekty takie, że chcesz, żeby zza drzwi wyłonił się czarny charakter, a tu jeszcze nie. Chcesz, żeby się wyłonił, nie wyłania się. Chcesz, żeby się wyłonił, że a dobra, nie wyłonił się, wyłonił się i jest, nie? To może być, to może być straszne. Kawał dobrej rozrywki, dlatego jeżeli polecam iść dlatego, żeby skosztować rozrywki w slasherowym, krzykowym wydaniu. Nie iść, jeżeli spodziewasz się po kinie katarzis, przemyśleń po filmie, gorących dyskusji, to nie idź na to. To jest czysta rozrywka. Chcesz się dobrze bawić, chcesz widzieć jak kolejni, jak w slasherze, to jest super w ogóle słowo na dykcję, slasherze, żeby kolejne, kolejni bohaterowie byli uśmiercani przez, głów, przez czarny charakter, główny czarny charakter. To jest to dla ciebie. Jeżeli chcesz, żeby kino cię czegoś nauczyło, chcesz mieć pobudzoną wrażliwość artystyczną, to nie ten adres. Ale Krzyk polecam przede wszystkim, tak jak już powiedziałem, dla dobrej rozrywki i dla sprawnego nawiązania do poprzednich części. Zobaczcie to, co było w Matrixie. Klapa, klapa finansowa, ponad sto milionów straty, chyba nawet sto pięćdziesiąt, bo jeszcze koszty marketingowe, koszty promocji. Nikt nie chciał, pewnie wiele osób będzie czekała, że wejdzie, jeżeli trafi film na serwisy streamingowe. A Krzyk jest doskonałą rozrywką kinową, myślę, że pewnie trafi do serwisów streamingowych, też będziecie mogli obejrzeć. Ale kinowa rozrywka genialna na weekend czy środek tygodnia, jak macie wolne, chcecie odpocząć, chcecie przestać myśleć o codziennym życiu, o prozie życia, to serdecznie polecam Krzyk. Będziecie się dobrze bawić i to jest również propozycja dla ludzi takich jak ja, którzy nie są wielkimi fanami horrorów, ale chcą obejrzeć dobrze skonstruowane kino rozrywkowe. Dobrze, tak jak obiecałem, na koniec założę moją maskę. Zobaczymy, jak to będzie. Wiecie co, zdejmę okulary. Teraz przez chwilę w kadrze mnie nie było. Zobaczcie, tak to się nakłada. Zrobiłem unboxing potem. O, dobrze. Moi kochani, to była recenzja Krzyku, piąta część. Subskrybujcie, subskrybujcie kanał, zostawiajcie łapkę w górę, komentujcie jak szaleni, piszcie, jaki kolejny film mam zrecenzować, bo już dawno tej frazy nie używałem. To jest Ghostface, a teraz zobaczymy Ghostface hip-hopową, Ghostface w czapce. O, też spoko, zaraz spadnie ta czapka. Okej, dziękuję, do zobaczenia, na razie, cześć, hej. O, okulary mi spadły. A fajnie w tej masce w ogóle.
No, super. Ciekawa, ciekawa sytuacja. Dobrze. Krzyk, dużo dobrej rozrywki, dużo ciekawych nawiązań, kontynuacja zrobiona ze smakiem, z klasą. Sprawdźcie to, piszcie w komentarzach, czy oglądaliście, czy wam się podobało. Bartosz Boruciak, do zobaczenia, na razie, cześć, hej.
Łede!